Cześć, witajcie w następnym odcinku. Idziemy tutaj na półkę sprawdzić tę półeczkę tutaj blisko domu. Witek dojdzie, powędkujemy, później się rozejdziemy, może ja później pospinninguję sobie troszkę. Zobaczymy. Jest pogoda, upał, ryba nie żeruje, ale coś tam jak Witek pójdzie na dół, to może coś mu się uda większego złowić. Ale my tu ku domu będziemy chodzić, brodzić może troszkę za okoniem.
Marek będzie startował? Ale kij ściągało już. Widziałeś?
Nie, okoń ładny.
O, koń. Ale ładny.
Ha, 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 ale złoty okoń. Na zawodach wygrywa. Ha, ha.
Dzięki mnie. Mu taką przyniosłem gumę takie, widziałeś?
Jest. Proszę.
Jak ci, Krzysiu? <laughs>
Wujek, weź, rzuć tą. Bo ja nie wiem, czy dobrze rzuciłem.
Nie? Witek łowi na uklejki, ja łowię tego. Zaraz szczupaka będziemy próbować złowić. Dobry?
Dobry.
Jeszcze jeden rzut. Zobaczymy. Z tego miejsca powinna atakować. Z tego zawsze łowiłem, jak była woda. Tu taka trawa rosła. O, gdzie wyżej. Popatrz, jak przyganiało, że przy plaży. Na tej drodze. Tu Zacznij blok. Witek ląd tak zacięte klej. Jest koń. Drugi. Za króciutko. To chyba głęboko. O. A tam jest głębiej, czy tam trochę jest tam widać? Głęboko jest? Ja to nie. Nie ma na Ja teraz No to będzie to trudno jest zaatakować. Był. <laughs> Chciałem powiedzieć, że był konik następny. Używana była, ale chyba nie trafię. Nie, nawet nie się udało po ciemku trafić. Założymy palce malutkiego. Pokaż. Teraz. Będzie? Gdzie to poleciało? Ostatni rzut rozpaczy.
I kończymy. Wyprawę kończymy na rzece San. Pod mostem w Jarosławiu. Padło 3 okonie. Tak? I 2 pobicia gdzieś drobnego okonika jeszcze. Więcej ryb nie zanotowano. No. Witek, to pochwal się, co dzisiaj zaliczyłeś.
No cóż, no byłem niżej troszkę i trzy kleniki, nie? Jeden taki 30 cm, a dwa mniejsze. Aczkolwiek miałem uderzenie bolenia takiego, no, spore już. No ale, no, coś tam było, nie?
Czyli coś tam było chorowanie. I powróciłeś na śmiecie
Nie, na stary śmieć.
i brania miałeś tutaj, czy nic?
Nie, miałem na kukurydzę jedno branie. Mam bułkę, założyłem bułkę, zobaczymy, nie?
No nic, to my będziemy kontynuować dalej.
Teraz wiążę haczyk wujkowi.
Nie, wujkowi, tak? Dobra. Wujek ślepy.
Nie wiem, czy mi się uda, ale
No numer 10 haczyk to na pewno ci się uda.
próbujemy. Dobre haki widzę.
Bardzo dobre.
No, zobaczymy.
No. Nasza wyprawa, Witek, było to padły 3 okoniki, 2 pobicia jeszcze u koniu żeśmy mieli.
No to czyli coś, no
A tak zabawa była. Pochodziliśmy troszeczkę po wodzie, po kolana.
coś bierze.
Pochodziliśmy się.
Bo ostatnio nic nie chcę brać. Dzisiaj
Ale ryba więcej stoi przy nurcie, tak samo widać, że nie za bardzo.
choć coś poczułem na wędce, że coś miałem. Bo do tej pory to...
No.
Proszę.
Dobra, przyponik jest zrobiony.
Zrobiony.
Ja sprawdzę te haki, może jak na zawody zobaczę. Ale czego żyłkę nie ugryzłeś? Masz zęby, a żyłki nie...
Nie mam zębów właśnie.
Proszę?
Ciężko, wiesz?
Ciężko z zębami, to będę musiał skorzystać.
Masz nożyczki, o.
Dobra, ja też tu mam.
Profesjonalne.
Ja też tu mam. Też nożyczki posiadam, bo jak się zębów nie posiada swoich, to trzeba mieć nożyczki.
Jednak nożyczki to jest podstawa.
Mhm.
Ogólnie coś...
Ci rybę za kołnierz rzucę teraz. Ach, kleja.
Duża.
Na naszym płytkim miejscu sama ukleja. Tylko sama uklejka tnie. Witek był niżej, to złowił kleniki. Gdzie jeszcze jest kapinę wody głębszej, to jeszcze tam można gdzieś za krzaka złowić klenia. Kleń jest tak ostrożny, płochliwy, że on ucieka jednak. Woda po kolana, trochę wyższa, to jest za płytka. San wypłycił się na ogół. Czysta woda, czysta na pewno, jak gdzie stoi, to na kamieniach. Żeśmy widzieli go, stoi na kamieniach. Ani nie jest zainteresowany naszymi robakami, ani kukurydzą.
No cóż, no mogę podzielić zdanie pana Lesława, no. Kiepsko, kiepsko, ale nie było źle. Ważne, że się posiedziało, pogoda ładna. Obszaliliśmy teren. Tak jak wspomniał niżej, parę kleników. Nic poza tym.